Cześć, tu M P P i to są program Minecraft Pogromcy Mitów, w którym będziemy sprawdzać różne ciekawe mity i e, opowieści, które mogą być realne, jak i, e, jak i jakby to powiedzieć, jak i całkowitą bzdurą. Stworzymy najpierw świat, nazwiemy go test. Ty, sorry, S. Robimy świat, damy kreatyw, kreatyw i robimy sobie płaską mapę, żeby łatwiej nam się eksperymentowało. To tak się robi płaską mapę. Więcej opcji świata, a w starszych wersjach to more options i tu jest takie domyślne, to dajemy super płaski. Gdy już jest gotowe, stwarzamy nowy świat. Na survivalu wam tego nie radzę robić, gdyż nie znajdziecie żadnych drzew. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy wilki atakują, gdy, gdy sami w siebie strzelimy łukiem, oraz czy gravel na podpalonym drzewie spada. No i jeszcze o piasku i lawie. Wszystko po kolei będzie opowiadane. Stworzył się nam świat. To najpierw... Aha, tu wilków nie ma, przepraszam. No to powiedzmy, że już potwierdziłem ten mit, gdyż sprawdzałem go wcześniej i gdy mamy oswojonego wilka i weźmiemy łuk, szczelimy nim do góry i powiedzmy, że strzała, że strzała spadnie prosto na nas. No w takim przypadku nie. Jakby strzała spadła prosto na nas, to wilki nas zaczną atakować, bo zawsze jest tak, że uderzymy jakieś zwierzę, to wilki zaczynają je atakować. Wszyscy o tym wiedzą doskonale. Teraz miałem sprawdzić mit o gravelu i drewnie. Chodzi o taką sytuację. Tylko gravel wezmę. Znaczy żwir. To jest wersja jeden jeden, czyli po polsku można ustawić. I są te jajka. Nie wiem, jakby to mówić, ale chodzi mi dokładniej o to. Jajka spawnujące. Tak sobie to nazwiemy. I co? Trzeba i zapalniczkę. Tak. I w tym micie chodzi o to, że jeżeli teraz, teraz te drewno zapalimy i się obydwa spalą, to gravel powinien pozostać w powietrzu. Sprawdzimy ten mit i zobaczymy, czy jest potwierdzony, czy to kompletna bzdura to jest. No to podpalamy i zobaczymy, co się stanie.
Tego nie. Ciekawe, czy gravel spadnie, bo większość osób mówi, że gravel spadnie, ale bądźmy pewni. Jakby się okazało, że gravel nie spadł, to okazuje się, że to jest genialny sposób na budowanie tego domków z gravelu. Ładnie, wy-, ładnie by wyglądały ściany. I, ale to by dużo pracy było i dużo zmarnowanego drewna. Dlaczego się to tak szybko, tak wolno pali? Podpalimy jeszcze tu. O! O, mit nie został potwierdzony, czyli gravel spada, gdy pod nim się wypali drewno lub inny surowiec, ale chyba drewno. Tylko się... No to teraz drugi mit. W drugim micie chodzi o to... E, najpierw przygotuję materiały. Może się ktoś domyśla, wątpię. To nie jest bardzo popularne wśród graczy Minecrafta, ale może się tak zdarzyć. W tym micie chodzi o to, że jeżeli, nie wiem, weźmiemy piasek i to jest mit tak zwany szybsze robienie szkła i wylejemy teraz na niego lawę, to po chwili powinno nam się zrobić szkło według mitu. Nie wiem, czy to się sprawdzi. Mam nadzieję, że tak. To by oznaczało dużo krótsze czekanie na no, na przetapianie szkła. Zbudowalibyśmy coś i obrali lawą. Poczekamy jeszcze chwilkę. No tyle powinno wystarczyć, bo jedno szkło się nie przetapia dłużej niż tyle. Dobra, bierze. O, o, czekajcie. La, e, wiadro sobie muszę wziąć. No i niestety mit nie został potwierdzony. A w drugiej części mitu chodzi o to, że podpalimy zapalniczką. I powinno się zrobić szkło. Nie, nie wierzę w to bardzo, gdyż lawa ma wyższą temperaturę. Ale to, to raczej niemożliwe. Ale lawa sama powinna zapalić piasek. A jakoś tak się nie stało. Wątpię, żeby się pojawiło szkło. No tak więc nic się nie dzieje z piaskiem i lawą, ani piaskiem i ogniem. Czyli ten mit, który mógł się sprawdzić dla wielu graczy, nie działa niestety.
<clears throat> W następnym odcinku będzie trochę o potworkach. Mam zamiar pokazać wam, jak zabijać endermany, żeby się nie mogły przeteleportować. A także poszukamy, znaczy nie będziemy szukać. Ja sam poszu-, nie, to nie be-, nie, po-, sorry, to nie będzie w następnym odcinku, tylko w następnym odcinku będzie jeszcze o armacie na, na dynamit, czyli jak e, sprawnie zrobić armatę na dynamit, żeby wysze-, żeby ro-, wystrzeliła dynamit, który pali się, w-, spadnie na ziemię i wybuchnie. To, to jest bardzo cenne dla tych, którzy lubią e, bronić po prostu swój teren, znaczy bronić po, po prostu swój dom czy zamek, ale można zniszczyć teren, czyli na przykład, na przykład w nocy idzie creeper, zapalamy armatę, armata wyszczela dynamit, spada przed creeperem i wysadza creepera. No a tak więc na razie z wami się żegnam. Widzimy się za około dwa trzy dni w następnym odcinku.